Cześć, witam Was w odcinku vloga. Nagrywam właśnie na laptopie i zapowiadam serię z Minecraft. Tak, z FIFA 13 na PlayStation, jeżeli jeszcze będę miał w tym roku. Oczywiście FIFA, bo PlayStation już mam. I jeszcze może zapowiedzieć Happy Wheels, ale no, może być Happy Wheels. Powiedzcie, który odcinek chcecie, to wtedy możemy zobaczyć. No to zapowiedziałem, będą się ukazywały. Tak, tak jest. To cześć, ja już się z wami żegnam. I nie chcę złych komentarzy i przeklinania. To znaczy, możecie pisać przekleństwa, ale zaznaczcie to gwiazdkami. Dobra? No to cześć, żegnam się z wami i to tyle na dzisiaj. Cześć. Aha, i pierwszy sezon to będzie z Minecraft. To cześć.